Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Broll. I moja postać kiwa głową w bardzo dziwny sposób. W każdym razie, słuchajcie, święta trwają, wspaniałe święta. I mamy etap Industrial. Jeśli wam się spodoba ten odcinek, jeśli dobrze spędzacie wam święta czy coś, to zostawcie łapkę w górę. Ja rozpoczynam dzisiejszy odcinek od oczywiście pobiegania tutaj w okolicy i zobaczenia, co tu jest. Okej, w tamtą stronę biec nie mogę, tam już jest respawn, automatycznie mnie cofa. Słuchajcie, zobaczmy, co jest na tym wspaniałym etapie. Ostatnio przebraliśmy się w taką rycerzowatą postać. Piękna poza, co? <laughs> Zobaczmy, jak się dostać tutaj do pierwszego checkpointa, który namierzyłem, czyli ten, który leży na kontenerach. Tutaj mamy jakiś hak, tylko nie wiem, czy on będzie miał jakiekolwiek znaczenie większe. Ja bym spróbował tędy. Hmm, to może się udać, szczerze mówiąc. Spójrzcie, jakbym dobrze... Jakbym dobrze wylądował, tak jakoś w tej szczelinie, albo w tej drugiej. Okej. To to się może całkiem udać, czekajcie. Okej. Jakbym teraz podskoczył jeszcze parę razy. Gra Broll, jeśli ktoś z was jeszcze nie wie, to gra, w której za pomocą fizyki ragdolla <laughs> musimy pokonywać etapy i zdobywać kolejne checkpointy. Dobra, może zacznijmy od czegoś prostszego. To wydaje się być dużo, dużo lepsze, przynajmniej na start. Jakoś tutaj musi się dać wylądować. Okej. Może jakbym w tą stronę upadł, dobra. Wszystko jest rewelacyjnie. I teraz jak wskoczyć tam na górę? Ej, kurde, muszę powiedzieć, że to jest naprawdę, naprawdę trudne. Okej, z tego mogę wyskoczyć. To koło jest elastyczne. Przynajmniej w jakimś drobnym stopniu. Okej, jeszcze raz. Odbije się dobrze. No i powinno się udać wylądować. Doskonale, słuchajcie, mamy pierwszy checkpoint i mamy fryzurę. Także jest super. Chodźmy do tego hangaru i stąd zacznijmy. Wygląda na to, że zeskoczenie z tego hangaru będzie miało jakieś całkiem fajne możliwości do dostania się w inne miejsca. Tylko trzeba będzie się dostać jeszcze zaraz na dach. Tutaj mamy drzwi. Do tych drzwi może da się przykleić. Może nawet na pewno da się do nich <laughs> przykleić. Okej, przykleję się wyżej, to mi pozwoli odpaść i wskoczyć tutaj. Także mamy już dwa checkpointy, słuchajcie, trzy na dwadzieścia, chyba pięć z tego, co teraz szybko spojrzałem. Tędy, o, na pewno da się wskoczyć na górę, uwaga. Dobra, to, to nie są wybuchające beczki. W każdych grach, słuchajcie, są wybuchające beczki, a tutaj ten jeden, jedyny raz te beczki nie są wybuchające. Mamy drugie pomieszczenie w tym hangarze. O, i tutaj może będzie dało się jakoś wejść. Myślę, że dobrym pomysłem będzie spróbować tędy po właśnie wybuchających beczkach. Które wybuchają? Jednak wybuchają te beczki. Okej. Tego się kompletnie nie spodziewałem, słuchajcie. To mnie przyciąga mnie tutaj ten hak. Czyli mogę zrobić tak, że stanę w tym miejscu. Okej, wszystko jasne, zobaczcie. Mogę się wystrzelić tędy i spróbować jakoś dofrunąć do tego checkpointa. No właśnie, tylko wylądować tam dobrze. Bardzo interesujące. Zastanawiało mnie, czy to te beczki mnie wystrzeliwują, a okazało się, że to ten hak, który jest na górze, jest tutaj. Okej, jest tutaj właśnie naszym efektorem. Idealnie, także mamy w tym momencie kolejny checkpoint i w tym pomieszczeniu chyba już nic więcej nie znajdę. Zobaczmy w takim razie, czy hak tutaj też tak działa.
Nie. Mamy tutaj kilka kół z oponami, one są elastyczne i one wystrzeliwują w górę. Tutaj o, mamy wejście do tego większego pomieszczenia, też zaraz bym się tam dostał chętnie, tylko zanim, zobaczmy, nie ma tutaj wejścia na dach, a zastanawiam się właśnie, jak wskoczyć do tych pomieszczeń, do tych pomieszczeń, do tych checkpointów, które znajdują się tutaj na górze. Okej, moje drobne podejrzenie, może jakbym stąd wskoczył, otóż to, tak właśnie myślałem, spójrzcie, ten checkpoint, znaczy ten hak, on działa dokładnie w taki sam sposób, tylko na mniejszą skalę i prawdopodobnie da się z niego wystrzelić, tylko muszę to zrobić jakoś inteligentnie. <laughs> Muszę w dobrym momencie... Okej, muszę w bardzo dobrym momencie przełączyć się na ten tryb ragdolla. Op! Bardzo śmieszny ten, ten backflip w wykonaniu tego gościa. Okej, muszę wykorzystać tak minimalnie ten zasięg. Otóż to, już teraz mam mniej więcej. Zobaczcie, im dalej będę od tego haka, tym lepszy łuk mogę wykonać na tym jakby zasięgu grawitacji. Tak, żeby dofrunąć jak najbliżej. Okej, to było piękne. Trochę to czasu zajęło, ale się udało. Dobra, mamy w takim razie sześć na dwadzieścia sześć, słuchajcie. Hangar jakby zakończony. Jeszcze mnie zastanawia tylko, co się znajduje w tym pomieszczeniu. Czy ja mogę zajrzeć tu przez ścianę jakkolwiek? Chyba nie bardzo, ale wydawało mi się, że tam coś może być. Spójrzcie, bo tam jest jakby możliwość wejścia. Spróbowałbym chętnie tam zerknąć przy pomocy tego. O kurde, ale sztos, jaka zbroja fajna. Dobra, także mamy jedną z rzeczy. <laughs> Czy ja przebiję się przez ścianę? Chyba nie. Muszę wrócić tędy, zdecydowanie. Jop! Dobra. Jestem jakoś po drugiej stronie, się udało dostać. W tym kontenerze nic więcej nie znajdę. Pora ruszać do tego dużego pomieszczenia, do tego dużego budynku, który znajduje się obok. Na zewnątrz w lesie nic nie ma. Nie ma nawiązań do Slendermana. <laughs> Wchodzimy do środka. O tak, pięknie. Eee, okej. <laughs> Okej, muszę wskoczyć tutaj. O, w ten sposób. Dobra, to wygląda trochę jak zamek w ogóle. Wygląda... To jest in-, niby industrial, czyli jakaś taka fabryka albo coś w tym stylu, ale nie bardzo to widać po tym. Okej, ten hak. Słuchajcie, o, to znaczy, że wszystkie haki działają w ten sposób. To jest spoko. Czyli tak, jakbym dobrze się rozpędził, to jestem w stanie wskoczyć tam na górę. Tylko muszę to zrobić właśnie tak. Najpierw podskoczyć. <laughs> Może, może nie do końca w ten sposób i nie o to tutaj chodziło. Ale to jest też całkiem, całkiem spoko pozycja, nie? Muszę w dobrym momencie wyłączyć sobie, wyłączyć sobie tryb ragdolla, tak żeby mnie to dobrze wystrzeliło. I najlepiej jakbym się poruszał w dół w momencie, kiedy zacznę. No i to jest trudniejsze niż się wydaje. Dobra, może będzie jakaś inna opcja wejścia tam w tamto miejsce. Widzę, że tutaj jest jeszcze parę półeczek, na przykład tu. Okej, i mogę wejść sobie po tym murku albo wskoczyć po prostu tędy. Super, to jest jedno z tych miejsc. I właśnie mnie zastanawia, czy ja stąd nie byłbym w stanie tam jakoś się dostać. Na pewno stąd będę w stanie się dostać tam.
Tylko że to bez sensu, bo tutaj chyba była normalna opcja przejścia. Tam jest przejście przez tą dziurę jakieś. Wiecie co, jeszcze spróbujmy w tamtą stronę. Dobra, to chyba tak za bardzo nie zadziała. Myślę, że to można było <laughs> zrobić dużo prościej. Dobra, tutaj są jakieś dwa silosy. Zaraz będę schodzić w dół z tego miejsca. Na razie jeszcze tak, jeszcze jedno podejście do tego, żeby dostać się tam. Czyli tak, krótko mówiąc, cyk, cyk. Krótki rozpęd, przeskok i jesteśmy. Dobra, mamy checkpoint. Przez okno. Czy to okno jest w ogóle możliwe do przeskoczenia? Jest. I to jest perfekcyjnie możliwe. Co jest za tymi dziurami? Ciężko powiedzieć. W ogóle nie pozwiedzałem za bardzo tego na zewnątrz. Ciężko mi powiedzieć teraz, gdzie jestem. Okej, tędy przejście raczej nie ma sensu? Ej, ma sens, właśnie ma. Hmm, to nie jest takie łatwe. Dobra. <laughs> Tutaj są silosy. Okej, i mamy tutaj checkpoint. Tam jest niby jakiś hak, który mam je przeciągnąć, tylko nie wiem, w którą stronę i jaki to ma sens, ponieważ byłem tam dosłownie chwilę temu i nic tam się nie znajduje. Tutaj jest w ogóle wejście do komina, jak możecie zobaczyć. Być może tamto wejście do komina wystrzeli mnie do góry, ale jeszcze przejdę tylko sobie szybko tutaj. Znalazłem kolejną część jakiejś ciekawej zbroi. Może z tego, z tej barierki by się udało to przeskoczyć. Doskonale. Zobaczcie, ręce. Wcześniej znalazłem jakąś taką bardziej rozbudowaną część tej samej zbroi. Sprawdźmy, co robi ten komin. Okej. Okay. Nie, nie, to mnie nie wystrzeliwuje. Chociaż jednak trochę, jakby coś jakby chciało. Okej. O, to jest zupełnie nowe miejsce. Nie byłem tutaj jeszcze. Mamy tutaj checkpoint, mamy tutaj o jakiś hełm. Dobra, prawdopodobnie stąd będzie dało się tam wskoczyć. Zobaczcie, że tu jest opona, tutaj jest druga opona. Nic więcej nie ma. Nic więcej. Przy czym mamy tutaj o jeszcze hak. No właśnie, ten hak prawdopodobnie miał mi służyć do tego, żebym z dołu się tutaj dostał. Aż bym chętnie to sprawdził. Uwaga. Tak. <laughs> Dokładnie do tego. Mogę zrestartować się, bo już zebrałem checkpoint tutaj na górze. Jedziemy. Super. I teraz tam. Dokładnie to samo. O kurde, odbiłem się aż od sufitu. Ej, w ogóle moja głowa jest nieprzytwierdzona do mojego... do mojej zbroi. O kurde, zobaczcie to. <laughs> I piękny front flip. Lądowanie z telemarkiem. Hmm. Stąd chyba... No właśnie, stąd chyba nie ma żadnej opcji, żeby przeskoczyć gdzieś dalej. Prawdopodobnie muszę zeskoczyć tutaj od strony torów. Może będzie się dało po prostu wbić na górę. Okej, a jak nie tędy, to na pewno z tego murka. To już powinno się udać. Uwaga, hop. No to nawet tak naprawdę bez trybu ragdolla by się dało zrobić.
Ale lepiej z trybem ragdolla, na pewno efektowniej. <laughs> Dobra, i teraz tak. Jeszcze jedno odbicie. Dobra, mamy ten checkpoint. Mamy tutaj czapkę. Hmm, to są chyba części tej zbroi rzeczywiście. Czapka zebrana. I jeszcze szybko ten jeden checkpoint. Mamy siedemnaście na dwadzieścia sześć. Ekspresowo poszły te checkpointy jak na razie, to muszę przyznać. To jest jakiś mały tunel, on chyba donikąd nie, nie wprowadzi mnie. Tak samo jak i tu. Okej, te tory, które są w tym miejscu, słuchajcie, one działają jak wyrzutnie. To też jest jedna z takich istotnych rzeczy. Od razu można byłoby spróbować wskoczyć tam na dach albo w inne miejsce. Eee... Okej. <laughs> Tego, tego kompletnie się nie spodziewałem. Ej, zobaczmy, co jest za mapą. Kompletnie nic. Już zaczynam biegać ponad powierzchnią ziemi. Także spoko. Zobaczmy, czy dotrę do samej krawędzi. Co się wydarzy? Co się wydarzy, kiedy będę poza mapą? O nie, wywróciłem się i mnie zrespawnowało. Kurde, to był głupi pomysł. Dobra, podejście numer dwa. Wystrzeliłem się i wylądowałem, ale w złym miejscu. Okej. Bardzo szybkim trybem przebiegłem. <laughs> No i dobra, teraz tak, na dole widziałem, że znajduje się na pewno jeszcze jeden checkpoint i ponownie mam wrażenie, że idę od tyłu tymi miejscami. Zobaczcie, jak się położę tutaj, to mnie w drugą stronę przesuwa, dokładnie, powinienem być tutaj od dołu. Kurczę, no. Co za koszmarny level design. <laughs> Dobra, ej, w ogóle, bo widziałem gdzieś tutaj. Tak, widziałem gdzieś tutaj hak. W tym miejscu jest hak. On mi pozwoli się dostać chyba tutaj na górę. Uwaga. Jakbym tak zrobił. Hmm. Na pewno musi być jakaś metoda, żeby to wyegzekwować ładnie. Dobra, wejdźmy do tego bu- O, tak, to wszedłem. <laughs> Chciałem wejść do tego budynku, ale chyba nie ma wyjścia od tej strony. Hmm, ta hałda śmieci ewentualnie wygląda, czy coś, cokolwiek to jest, jak coś, co wyrzuca do góry. Ale może jeszcze... Nie, z żadnej z pozostałych stron nie ma za bardzo wejścia. Dobra, zobaczmy. Czy to jest węgiel? O kurde, co mnie złapało? Chyba hak! Ten hak, który znajduje się tutaj. Dokładnie tak. Czyli może ta kupa śmieci, czy cokolwiek to jest, to jest kupa kamieni chyba. Hmm, być może z niej da się doskoczyć do tego zasięgu haka, który tam jest u góry. Dokładnie! No, muszę poszukać tutaj jakiegoś przejścia. Na pewno coś tutaj znajdę jeszcze interesującego. Te kontenery nie działają w żaden sposób wyrzucający sposób. W żaden sposób wyrzucający sposób. Tak, dokładnie. To mnie na pewno wyrzuci do przodu. Dokładnie tak. Także mamy kolejny checkpoint z takich mniej dostępnych, bym powiedział. I mamy wejście w dół. Czy to da radę zrobić? W miarę.
Okej. Nic mi to nie przyniosło. Kompletnie nic mi to nie przyniosło. Także to było zmarnowane przejście. Dobra, podejrzewam, że tak. Reszta checkpointów znajduje się w tym, w tym obudynku przede mną dokładnie. Sześć checkpointów mi zostało teraz. Przy czym jeden z nich jest na tych kontenerach na środku. To myślę, że zrobię na ostatnim miejscu. A teraz, słuchajcie, dostajemy się tam do środka. Wydaje mi się, że z tego miejsca, gdzie byłem na górze, najpierw wydawało mi się, że to może być miejsce, z którego ja powinienem wyjść już z tego budynku, ale prawdopodobnie to jest na odwrót. Głównie widzę to po tym. Spójrzcie, kiedy się położę na tych torach, one mnie wyrzucają na zewnątrz, czyli nie ma żadnego innego wejścia. Wejdźmy tędy. I zobaczmy teraz tak, czy jest tutaj inne przejście. To mnie wysuwało do tyłu. Tutaj przejścia nie ma. Chyba żebym się jakoś przerzucił. Nie. Pora spróbować zeskoczyć tutaj. Hmm. Może rzeczywiście tędy. <laughs> To będzie bardzo trudne, ale może się uda. Dobra, prawie. Wygląda, jakby była jakaś siła, która mnie próbuje wyrzucić za wszelką cenę. Jezu, tu jest wejście! No nie mogę po prostu! Załóżmy, że ostatniego fragmentu nie było. <laughs> Dobra, na górę. Jop! Dobra, i jop! Dobra, doleciałem jakimś sposobem. Myślałem, że będę musiał wykorzystać tutaj tą wentylację. Te tory prowadzą być może gdzieś, ale najpierw wejdę w górę w sumie, bo tutaj widzę, że jest parę interesujących mnie rzeczy. Na przykład ten checkpoint, do którego prawdopodobnie przyszedłem nie tą metodą, którą miałem dotrzeć. <laughs> Ale tutaj nie ma chyba metody, która, która jest poprawna. Okej, to mnie wyrzuci na sto procent w górę, bo to jest komin. Tak myślałem. Dokąd mogę dofrunąć z tego komina? Pewnie donikąd, bo jest zgliczowany i nie działa do końca tak, jakby powinien. Ale zobaczmy, dokąd prowadzą te tory, które są tutaj na dole. Też donikąd, można nimi co najwyżej wyjechać. Okej, w tym miejscu mamy trzy tory, które prowadzą gdzieś. Ciężko powiedzieć dokąd. O, idealnie. Znalazłem tutaj jakąś kolejną część tej fajnej zbroi. Te tory mnie przerzucą na drugą stronę. Czy w pozostałych korytarzach też coś jest? Tutaj jest checkpoint, czy tu chciałbym pójść w ostatnim momencie? Czy tędy mogę wrócić? Też nie mogę wrócić za bardzo, ale mogę przejść ewentualnie od tej strony. Okej, i nic tutaj nie ma. <laughs> W takim razie do checkpointa i od checkpointa jakoś. No wychodzenie stąd nie będzie zbyt przyjemne. O, położę się na plecach. To jest w sumie spoko, słuchajcie. Rozkminiałem wcześniej, jak się położyć na plecach. Wystarczy ruszyć do tyłu i się wywalić. Żadna wielka filozofia. Dobra, wskoczyłem na schodki. Tutaj mamy coś jakby kolejne piętro. Okej, i chyba docieram już do tego piętra, w którym byłem wcześniej. Czyli teraz tak, tutaj mogę się dostać. Nic więcej tutaj za bardzo nie ma. Tu jest jakiś zniszczony wagonik i tak naprawdę docieram już na zewnątrz. Bo teraz jestem na tym ostatnim piętrze, gdzie byłem już wcześniej. Ile mam checkpointów? dwadzieścia pięć na dwadzieścia sześć, słuchajcie, ostatni checkpoint zostaje ten. I teraz jak się do niego dostać? To nie powinno być aż tak trudne.
Może taki na zasadzie krótkiego szarpnięcia spróbuję to wykorzystać. Czyli przełączę się na ragdolla i od razu przełączę się z powrotem. Okej, to jest bardziej prawdopodobne. O tak! Idealnie, słuchajcie, skończyliśmy ten rozdział, wracamy do menu głównego i skończyliśmy Industrial na sto procent. Jest tylko jeden etap, którego nie zrobiłem na sto procent, jest to zamek tak, gdzie trzeba było doskoczyć do tego odległego checkpointa, który był bardzo, bardzo trudny. W każdym razie, słuchajcie, możemy sobie zobaczyć nasze nowe kustomizacje postaci i to tak naprawdę byłoby na tyle. Okej. Mam pełną zbroję. Mam pełną zbroję! I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie obowiązkowo łapę w górę. I dziękuję wam ogólnie za oglądanie serii Broll, ponieważ to prawdopodobnie już koniec. Jest to jeszcze coś takiego jak em, tryb arcade, w którym hmm, są jakieś inne ciekawe poziomy, które są na czas na dodatek. Zobaczymy, może jeszcze będą z tego odcinki, na razie nie gwarantuję. Życzę wam jeszcze wesołych świąt, bo jesteśmy jeszcze w trakcie świąt. I dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.